Hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku, oczywiście zagrajmy w God of War Ragnarök. Kontynuujemy oczywiście tutaj naszą przygodę w Alfheimie, dokładnie tak, dalej poboczne rzeczy, bo jeszcze wszystkich tutaj nie zrobiliśmy. <clears throat> Co nie, tutaj jesteśmy razem z Freją, no i widzowie, co było w poprzednim odcinku? W poprzednim odcinku bawiliśmy się, prawda, jakże przemiłą panią bibliotekarką, która nie chciała nas wypuścić i powiedziała: oddaj lekturę, kurwa, no i, i tak to wyglądało. Yy, więc no. Potem jeszcze tutaj jakiś gościu yy, z wielką runą na łbie, w którą trzeba było nawalać, się nam pojawił. Już nawet nie pamiętam, jak się nazywał, ale tak, był tutaj jeszcze jakiś stwór na sam koniec odcinka, co nie? My tutaj y, jeszcze zbieraliśmy sobie jakieś pierdoły y, z tych właśnie kryształów i między innymi zbieraliśmy sobie klucze do y, tamtej bramy, żeby udać się do tamtej zniszczonej świątyni, co właśnie w dzisiejszym odcinku zrobimy, co nie? Więc możecie zostawić łapkę w górę, jeśli cieszycie się na kolejny odcinek z tej serii, a my jeszcze sobie tutaj możemy tą skrzyneczkę właśnie sobie odblokować, bo stąd właśnie się dało te wszystkie te zniszczyć ym, z tej właśnie wieży, więc okej. Co my tu mamy? Krasnoludzka stal, bardzo fajnie, więc widzowie możecie, e, prawda, zostawić łapkę w górę, jeśli cieszycie się na kolejny odcinek z tej serii, co nie?
Żałujesz tego, Mimirze?
Zapewne. A o czym dokładnie mówimy?
O utracie ciała?
Właśnie.
Czy żałuję oddania życia w zamian za wolność?
Chwila, bo gdzie to było?
Twoja pani codziennie zadaje sobie to pytanie.
Moment.
Co powiesz dzisiaj?
Dzisiaj cieszę się, że mogę zwiedzać świat i miło spędzać czas w twoim towarzystwie.
Dobrze, dobrze.
<laughs> No to jak miło, widzicie. No Mimir tutaj chce być miły, a Freya dalej jakby tutaj tak trochę <clears throat> nie wiem jak to uh, powiedzieć, uzna uznaje, udaje niedostępną, coś w tym stylu. Nie pamiętam, czy my te wszystkie y, te, te na piasku zebraliśmy tam wszystkie, ale nie wiem. Dobra, do tej runy na razie, to czy do tej szczeliny, na razie nie idziemy, bo, bo tam są jacyś powaleni przeciwnicy. Może to zrobimy najzwyczajniej w świecie trochę później. A na razie otwórzmy, widzowie, te wrota, dokładnie tak. Dobrze, i my.
Się zbliża. I nie jest zadowolony.
Ach tak? <laughs> Czym ty jesteś? Leczenie? Może się przydać. <clears throat> Hmm. Coś tego nie widzę, widzowie, wiecie? Coś tego nie widzę.
E, <laughs> ała. Zamrażający rzut. E, fajnie, ale oddaj Lewiatana. E. Ja, ży, co, co to jest w ogóle? Żwirowy pełzacz. Jezu, ile tu jest bossów w tym Alfheimie. Ja pierniczę. A my mu tak mało zadajemy. E, dobra, laser! Dobrze. E, przydałoby się jeszcze trochę leczenia. <clears throat> Więc sobie możemy to zrobić. Okej, dobra. Na spokojnie. O. E, myk. Dlatego trzymam tarczę. Okej. Bij go tam Freya, ja pierniczę, co za typ w ogóle. Oj, dobra, ale udało się przynajmniej ten. Dobra. Y, ja bym wyjął teraz Lewiatana. O właśnie, i jeszcze zrobił to! No zbyt dużo tu mu te spele nie robią. Jezu, ale... Czy ja dam radę? Ała, ażem popsuł teraz. Jezu, my jeszcze mu nawet połowy życia nie zabraliśmy. Ja nie mogę. Jakby... Mam nadzieję, że ja tu nie umrę, wiecie, widzowie, bo jakby nie mam troszeczkę czasu, abym zmontować teraz materiały, bo jakby nagrywam teraz mocno na zapas filmy, bo jadę do Warszawy i muszę jeszcze nagrać na weekend i na kolejny tydzień, żeby mieć. Więc jakby nie wiem, jak ja to... Nie wiem, jak ja to zrobię. Nie! Dobra, ale no chłop ma połowę życia, tylko trochę no wolno mu schodzi to życie, no ale dobra. Ajajaj, nie! Nie rób tego! Szanujmy się! O Jezus Maria. Nie! Ohoho! Ej, przewrócił się! Skontrowałem go, dobrze, bijemy go teraz. Wężowa sidła. Proszę bardzo. Ała!
Bracie, wstawaj! Szybko!
<laughs> Nie! No i dobra, no to widzimy się po cięciu. Nie.
Coś się zbliża i nie jest zadowolony.
To ja się odsunę może tym razem, co? Ała.
Ale teraz fatality na łeb dostał chłop. Takie kurde, ile tutaj... Jak siadło teraz wszystko ładnie. To mnie się podobało. Dobrze. Zszedłem mu z drogi. Nie mam już w ogóle speli, to jest taki problem. Ale dobra, chłop ma już mało życia, widzowie. Dobra, jakkolwiek się to udało. Teraz dajemy to i pyk, go bijemy. Dobrze. Mało życia, mało życia chłop ma już, my też, ale dobrze, leży. Ja, ja pierdzielę.
Kto u licha trzyma w takim miejscu smoka?
Zabij smoki lądowe, jest nawet jeszcze wyzwanie. Zabite smoki, jeszcze drugiego pewnie tutaj spotkamy, bo to pewnie w jednym świecie będzie chłop siedział. Ja nie mogę.
Bardzo dobre pytanie. Żeby
Żwirowy pełzacz, chwila, za chwilę dokończycie, dajcie mi przeczytać jeszcze o nim. To był smok, okej, no faktycznie to był smok. <clears throat> Tylko w ogóle kompletnie inny, nie? Bo to jakiś żwirowy pełzacz, nie wiem, jakiś inny rodzaj smoka, niżeli spotykaliśmy je w niż takie jak spotykaliśmy w poprzedniej części, nie? No, trafiliśmy na tego smoka lądowego na pustyni w Alfheimie, no bo to smok lądowy. Za drzwiami. Spodziewałem się tam raczej skarbu albo nowego obszaru do zbadania, ale zamiast tego czekała na mnie ta bestia. Nie widziałem dotąd niczego, co przypominałoby te niebieskie znaki na jej łbie. Można by je <clears throat> uznać za piękne, gdyby ich właściciel nie chciał zagłębić swoich kłów w moim ciele. Tak, no to fajnie.
uwięzić smoka. To imponujące i przerażające zarazem. Tak czy owak, już po wszystkim.
I rozumiem, że my nie możemy tutaj sobie zbadać nowego terenu, tak? Aha, to był po prostu smok, no to ciekawie. Zniszczona magiczna różdżka nieżyjącego już posłańca Frejra. What the hell? Smoczy kieł. Proszę bardzo. Co my jeszcze dostaliśmy? Zaklęcie amuletu. Co ono daje? Fortuna, Fortuna Alfheimu. Nikt w ostatniej chwili wzmacniał kolejny atak Kratosa w oparciu o jego siłę. A ja tego nie mam? No, a, mam. Nie, bo to jest wigor. A, wigor co daje? To samo, <laughs> więc jakby no różnicy zbyt dużej nie ma. Więc no okej. No i tyle, widzowie? Serio? Naprawdę tylko tyle? Ja chciałem się jeszcze pobawić w Alfheimie, a tu jest tylko... Tu była tylko taka pierdoła? Serio?
No dobra, no to troszeczkę jednak będę musiał posiedzieć, żeby zmontować ten materiał.
Chłopcy, myślałem, że śmierć skutecznie pozbawiła mnie apetytu, ale ciągle wraca do mnie zapach potrawki Tyra. Z tego wszystkiego aż przypomniały mi się moje ulubione potrawy. Kaszanka, haggis z brukwią.
Owsianka z miodem.
A co z tobą, bracie? Jest coś, za czego smakiem szczególnie tęsknisz? Oliwki.
No, tak po prostu.
Czym niby jest oliwek?
Jak to czym jest oliwek? No tęskni za oliwkami. Wy tu nie macie oliwek, goście? Macie tyle wykwintnych, prawda, yy, dań, w ogóle jedzenia, różnych yy, pewnie magicznych, niemagicznych owoców, warzyw i tak dalej. A nie macie tego? A nie macie, jak to się nazywa, oliwek? Dziwne. No dobra, widzowie, wracamy do yy, Sindriego w sumie. Jeszcze nie przeznaczenie w ogóle. No tutaj... Aha, do Midgardu musimy... Co? Aha, bo my... Aha, do Midgardu musimy się udać. Okej, fabularnie, ale dobra, na razie nie. Alfheim i się przeniesiemy tutaj, no bo... Nie, poczekaj, gdzie? Tu chyba, nie? Czy nie? Czy tu? Strunt, kaniony? Nie no, tu chyba. Yy, tu jest chyba Sindri, nie? Bo ja chcę kupić sobie kamień wskrzeszenia. Widzowie, ja chcę sobie kupić kamień wskrzeszenia i spróbujemy zrobić jeszcze tą runę po prostu. Co to? Aha. Okej, no gra postanowiła, że sobie yy, nie porozmawiamy. To chyba nie tutaj. <laughs> Są trzy bramy, a ja akurat poszedłem nie do tej. Tak naprawdę miałem dwie do wyboru i akurat wybrałem nie tą, no. Dobrze, <laughs> jesteśmy na miejscu.
Masz artefakty krasnoludzkiego ruchu oporu. Z chęcią je przejmę.
No możemy w sumie je sprzedać też, bo mamy, zebraliśmy chyba wszystkie, nie?
Miło, że zbierasz nasze łupy.
Mm.
Zdezynfekuję narzędzia. A co dla królowej Walkirii?
Uuu, mamy osełkę z Folkwanku i możemy sobie ulepszyć któryś miecz. Tylko, no właśnie, który? Osobity, broń wojenna. Mhm. Ataki wręcz trafiają z dużą siłą i nakładają na wrogów mocniejsze ogłuszenie. A tu jest, trafiają z dużą szybkością i nakładają wrogów większy efekt, większy efekt Bifrostu. Jestem ciekawy tego efektu Bifrostu, bo on naprawdę ciekawie działa.
Może ci się spodoba.
Więc dobra, jeszcze sobie się poulepszamy i pójdziemy się z tamtymi yy, typami w szczelinie ponapierdzielać.
Czego chcesz? Rozpalę w kuźni.
Amulet, o właśnie, możemy sobie yy, kolejny slot na amulet wziąć. Zajebiście. Dobrze. <clears throat> Relikty, co to są? Aha, bo to jest ta rękojeść.
Ty. Aha, poczekaj, bo ja to muszę wytworzyć. Poślij przed siebie trzy fale światła, które zadają zwiększone obrażenia wrogom, na których nałożony został efekt dźwiękowy. Nie wiem, czy mi się chce to kupować, <laughs> prawdę powiedziawszy. Sprzedaj, proszę bardzo. A co tu jest fabularnie? Gdzie? Aha, bo to tak, właśnie, bo mieliśmy, zapomniałem, że my mieliśmy wrócić tam do yy, tego, Sindriego, żeby oddać ten cały dziennik z tej biblioteki. Dobra, masz.
Otworzysz tę księgę, nie uszkadzając jej? Elfy z obozu Frejra chcą ją przeczytać.
O, przynosisz mi zamkniętą księgę. Tajemnicza sprawa. W dodatku to elficki zamek. Intrygujące. Otworzę go i przekażę księgę twoim przyjaciołom w Vanaheimie. <laughs> Urocza para.
Czyli my mamy to i to wszystko? Nie wiem.
Kupuję.
Aha, bo to jest po kolei sprzedawane.
Uuu, będą się pięknie prezentować w skrzyni.
Dobra, to te hołdy dla Frejra możemy sobie sprzedać.
Są yy, zdezynfekowane?
Pyk.
To nic, ja to zrobię.
Oczywiście, że nie.
Okazy w takim stanie?
Dobrze. No, yy, i co my jeszcze chcieli? No tu nie mamy już zbyt dużo już do roboty, bo też tych pancerzy dla Kratosa yy, nie możemy zbytnio jakoś sensownie ulepszać, a ten, a nie mamy też i nic nowego.
Chcesz czegoś konkretnego?
Dobrze, a bym zapomniał, po co tu w ogóle przyszedłem i bym tego nie kupił, cholera. Yy, kamień wskrzeszenia, gdzie to było? Tutaj. Yy, nadzwyczajny, proszę bardzo, ja chcę to. No, ja pierniczę. <laughs> Bym zapomniał, po co tutaj przyszedłem.
Nie zniszcz tego.
Dobra, to nie wiem, rozumiem, że mam wrócić, mamy wrócić mm, potem do Sindriego, żeby zobaczyć, czy faktycznie otworzył tą księgę. Yy, zaklęć... A, właśnie. I możemy sobie jeszcze... Dobrze, że mi gra o tych rzeczach przypomina, bo, bo naprawdę bym nie pamiętał. Yy, I co my chcemy sobie wziąć? Co byśmy chcieli, widzowie? <clears throat> Abym wziąć Kratosa w oparciu o wartość jego czasu odnowienia. Może być. <clears throat> Nie wiem, to są takie małe, malutkie pierdoły, takie, które aż tak dużo, mam wrażenie, nie zmieniają, przynajmniej jak mamy ich na razie aż tak mało. Więc, więc no, dobra. Yy, więc co, wracamy tutaj i idziemy się pizgać w szczelinie, widzowie. Nie wiem, żeby ten film też nie był jakiś za krótki, to może ja aż tak dużo też i nie będę z tego materiału wycinał. <laughs> Bo ile my mamy na razie czasu? No ponad szesnaście minut, <laughs> więc jakby zbyt dużo do roboty to my nie mamy.
Frejo, wskrzesiłaś kiedyś martwego giganta, by powstrzymać pewną walkę. No wiesz, mogłabyś znów użyć tej mocy?
Może. A masz zwłoki giganta, które można by wskrzesić?
Eee, nie?
No to nie ma tematu.
Mhm. No spoczko, nie wiem, bo tak sobie myślę, żeby... Hmm. No najwyżej odcinek nie będzie miał nawet dwudziestu minut, ale myślę, że też i nad tą szczeliną chwilę sobie posiedzimy. A akurat jak się śpieszę, to nie mam kompletnie czasu na nic, nie? To jest po prostu... No... Po prostu nie wiem, jak to nazwać <laughs> nawet. No klasyka, widzowie, klasyka. Nie mam czasu, na, aby w ogóle nagrać, to jeszcze muszę poświęcić czas na montaż, nie? Chyba że nie poświęcę czasu na montaż. Dobra, my nie mamy... A mamy ca- całe życie. Okej, dobra, to spróbujmy jeszcze raz. Są to w ogóle przeciwnicy, z którymi my jeszcze nie mieliśmy kompletnie w ogóle do czynienia. I są na szósty level, więc ja nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale... I są mega szybcy jak na swój wygląd, nie wiem. O, chłop ma, jeden w ogóle ma palącą się broń. I zadał mi bardzo dużo obrażeń. Dobra, dawaj. Freya, mogłabyś coś też robić sama, bo ja nigdy nie pamiętam. Dawaj tego. O. Trzeba go klepać, bo ma mało życia. Nie wiem, jakim cudem on już ma mało życia, ale ma mało życia. E... Dobra, jeden leży. No nie mów, że my to zrobimy za pierwszym razem. Ty, co jest? Chłop się... Chłop się zamienił z tego... Na hita, no tak, zapomniałem. Witam. O. Ej, chłopi się zamieniają w te sługi Hel. O nie. O nie, widzowie. O, a ten zdech, ale ten nie. Dobra, to trzeba go bić tym. Poczekaj, bo ja chcę się uleczyć, dobra. O, dobrze, dobrze, Freya. Napad złości.
Kratosie!
Ała!
Jesteś cały?
Ja, ja jestem jakiś spowolniony w ogóle, weź go bij tam. Klep go, klep go. E, no myślę, że on jak jest sługą Hel, to lepiej go... No nie, no.
Czuję szron na szyi.
Super. Nie! Dobra, dobra, dobra. O Jezus Maria. Bo ten jego atak jest mega mocny. Nie!
Wstawaj, bracie!
<laughs> Nie! Tak blisko było. Czemu ja to zrobiłem? To już było praktycznie zrobione. Dobra, robimy tak. O, zaj...
Za tobą, bracie!
Mogę jeszcze raz? <laughs> Mogę jeszcze raz, bo to było takie głupie. Jezus Maria. Dobra, bij go tam. O, dobrze, le- życie. <laughs> Chociaż i tak mi to pewnie zbyt dużo nie da. Dobra, dawaj go tam z pelami tymi. Nie tym, kurde, nie!
Zamarzłeś! Co teraz?
Ale debilu! Przecież ja chciałem... Ja chciałem wyjąć ostrza chaosu. Czemu ten debil bije kurna lewiatanem, no? Dobra, tego nie ma. Znaczy jeszcze jest, bo za chwilę sługa Hel będzie. Ej, ale że przeciwnicy tak teraz potrafią w tej, w tej części, to, to jest powalone. Dobra, bijemy. Uważać na każdy jego atak, bo każdy jego atak zabierze mi chyba całe zdrowie praktycznie, więc... Dobrze, jest wykończenie. Jako, jakie buły chłop dostał w ogóle. No i dobra, udało się. Parę faili poleciało, ale nie jakoś mega dużo. Co jestem szczerze powiem zdziwiony, że nie poleciało jakoś dużo faili, ale dobra, kolejna szczelina, widzowie, zatem zamknięta. Pył światów i skałodrewno, zajebiście. No, ale proszę się posunąć. <laughs> Proszę tutaj ten. No i dobra. Czy mi się wydaje, czy cały Alfheim mamy aktualnie zbadany? Nie wiem, czy coś jeszcze będzie w tym świecie. Wydaje mi się, że już nie. Że już jakby cały świat, chyba że jeszcze coś tutaj by było, ale no nie wiem. No na razie mi się nie wydaje, że coś jeszcze w tym świecie będzie i tarabanią do mnie, więc muszę odejść. Dobrze. Yy... Widzowie, mamy dwadzieścia, mam dwadzieścia pięć minut podstawowego materiału, surówki tak zwanej. Yy, no jak to zmontuję, to <laughs> będzie jeszcze krócej. I nie wiem w sumie, czy taki krótki odcinek wam dawać, czy...
Ciekawe, jak zdołali zaprząc te dwa gulony do sań.
Hmm.
Próbowałeś latać w burzy piaskowej? Freyr pewnie pokazał ciemnym elfom, że gulony mogą ciągnąć pług. A kiedy nadeszła burza piaskowa, znaleźli dla nich nowe zadanie. Teraz pewnie hoduje się je z myślą o jeździe.
Mhm. No to biedne pieski muszą zaprzęgać ciągle te sanie. No ale chyba dają radę, ewidentnie, no. Myślę, że sam Kratos nie waży zbyt mało, a one normalnie dają radę to ciągnąć. <clears throat> Więc no, ale w sumie zwykłe wilki, które mieliśmy w Midgardzie, też jakby normalnie...
Kratosie, opowiedz o jakimś wrogu z twojej ojczyzny. Nie zaszkodzi, jeśli lepiej zrozumiem twoją taktykę.
No proszę bardzo.
Hmm. Była Meduza, królowa Gorgon. Zamieniała wzrokiem w kamień. Można było lustrem obrócić przeciw niej jej moc lub ściąć jej głowę, choć to trudniejszy sposób.
Więc użyłeś lustra?
Nie.
Po co pytałam?
No tamtejszy Kratos się, no jak wszyscy wiemy, nie pierdzielił w tańcu, więc chyba wybór dla Kratosa w tamtym czasie był prosty. A aktualny Kratos myślę, że akurat by to przemyślał, jak postąpić, jak pokonać ta- takiego przeciwnika. By podszedł do tego, mam wrażenie, bardziej taktycznie. E, no i co? Do Muspelheimu idziemy? Nie, no widzowie. <clears throat> Nie będziemy iść do Muspelheimu. Bym może jeszcze wrócił do... Byśmy wrócili sobie jeszcze do Sindriego. I chyba... Chyba nie będę tego montował, widzowie. <laughs> Chyba nie będę wam montował tego materiału, bo naprawdę nie mam już zbyt dużo czasu, żeby nagrać, a i tak już nie nagram na cały tydzień i będę musiał po powrocie jeszcze nagrywać chyba, więc jakby nagrałbym jeszcze przynajmniej teraz, zanim yy, pojadę, to bym nagrał,
Zebrałeś historię Kwasira? Dawaj je tu! Uwielbiam go!
to bym yy, chociaż nagrał jakieś trzy materiały, więc jakby no ten film i tak chyba nie będzie miał trzydzieści minut, bo już nie mamy kompletnie co robić.
I tak miło było cię zobaczyć.
A w kolejnym odcinku już raczej sobie polecimy z fabułą dalej. <clears throat> Najzwyczajniej w świecie. Co nie? Więc wiecie co? Wróćmy sobie do domu Sindriego. Zobaczmy, czy co tam, yy, czy co tam jeszcze coś jest. Nie wiem, cokolwiek. Albo wam jeszcze to zmontuję. Kurde, nie wiem, bo nie mam czasu, widzowie. Zobaczę jeszcze. No wy już pewnie, jeśli widzieliście jakieś cięcia albo... Albo coś, to już pewnie wiecie, czy ja wam to zmontowałem, czy nie. Dobra, zobaczmy, co nam powie. Co? Nie ma go po prostu. A on się dalej martwi tym? Nie. On się nie, nie martwi tym, tym, tym takim, co tutaj był na drzewie. Razem z nim. Nie wiem, gdzie ta wiewiórka. Dobra, <laughs> nie wiem, gdzie kurde Ratatosek poszedł. Dobra, wy tam. Tak sami z siebie niefabularnie to jeszcze chyba ani razu tutaj nie wchodziliśmy. Możemy sobie pogadać.
Ten twój chłopak potrafi narobić szkód.
Co nie?
Może następnym razem rozwali ścianę Odynowi.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Mhm. Rozumiem, że możemy sobie tutaj jeszcze pogadać ogólnie ze wszystkimi, nie wiem, cokolwiek. Jest tutaj gdzieś ty, a bo Tyr będzie w tym, w szafie na miotły. Halo? Nie, chyba nie. W składziku na miotły, cokolwiek. Nie wiem, tu jest Freya, a gdzie jest Tyr? Halo?
Nie ma Tyra. Gdzie jest Tyr? Mogę pogadać z Freją? Halo. Nie wiem, ona tutaj się bawi w kwiaciarkę. No dobrze, widzowie. <clears throat> Zobaczymy, czy ja wam to jeszcze zmontuję. Ale chyba tak, no żeby po prostu se zmontować. Tak dla sportu. <laughs> I żeby jakkolwiek to się przyjemniej oglądało. trzydzieści minut ten odcinek nie ma. To znaczy, no surów, surówki mam trzydzieści minut, ale jak zmontuję, to nie będzie trzydzieści minut, ale nieważne. <clears throat> Dzisiaj taki troszeczkę krótszy, troszeczkę taki mm, nie wiem, czy mniej interesujący odcinek. No głównie walki z przy-, tylko i wyłącznie walki z przeciwnikami i yy, kręcenie się w kółko było w dzisiejszym odcinku, ale spokojnie w kolejnym będzie już fabuła, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.